Najbardziej znaną funkcją na maturze podstawowej z matematyki jest funkcja kwadratowa. Niestety wielu uczniów traci na niej cenne punkty, myśląc, że liczy się tu tylko i wyłącznie deltę oraz rozwiązuje nierówność kwadratową. W tym nagraniu na wielu przykładach zadań maturalnych pokażę Ci inne oblicze funkcji kwadratowej. Po tym filmie żadne zadanie z funkcji kwadratowej nie będzie dla Ciebie problemem, a na końcu rozwiążemy sobie zadanie, które jest pewniakiem maturalnym. Cześć, jestem Marcin i od dwudziestu lat udzielam korepetycji z matmy. Poza tym pomogłem dziesiątkom tysięcy maturzystów w zdaniu matury dzięki temu kanałowi YouTube. A do moich kursów przygotowujących do matury z matmy dołączyło już ponad dwa i pół tysiąca maturzystów i ta liczba ciągle rośnie. Zanim przejdziemy sobie do zadań maturalnych z funkcji kwadratowej, no to na początku musimy cokolwiek wiedzieć o tej funkcji. I właśnie na podstawie tej funkcji x kwadrat minus dwa x minus osiem przerobimy sobie wszystkie podstawowe informacje, jakie musisz znać do maturki. No to lecimy. Oczywiście musimy ją umieć rysować, ale zanim będziemy rysować sobie tą parabolę, musimy policzyć kilka rzeczy. A mianowicie, pewnie doskonale już wiesz o tym, że skoro przy x kwadrat nic nie stoi, to to jest jedynka, tu jest minus dwójka i tu jest minus ósemka. No i dzięki temu wiemy, że a jest jeden, b równa się minus dwa i c jest równe minus osiem. I o tym trzeba zawsze pamiętać, że a, b, c to są kolejne liczby, które stoją przy x kwadrat, przy x i tak zwany na końcu, czyli wyraz wolny. No i na początku pasuje policzyć standardowo to, co wszyscy kochają liczyć, czyli oczywiście deltę. Więc liczymy, że delta, przypomnę wzór, że to będzie b kwadrat minus cztery a c, on jest oczywiście w waszych tablicach maturalnych, więc sobie to wyliczmy. Czyli tak, zamiast b wstawiamy sobie minus dwójkę, minus cztery, a jest jedynką, a c jest minus ósemką, no to wychodzi, że to jest równe, tu oczywiście kwadracik, minus dwa do kwadratu to jest cztery, minus minusem da nam plus, cztery razy jeden razy osiem to jest trzydzieści dwa, a więc wychodzi trzydzieści sześć, czyli pierwiastek z takiej delty to jest po prostu sześć. I teraz co robimy dalej? No, pasowałoby przy okazji, i tu już zrobimy sobie pierwszą rzecz, obliczyć miejsca zerowe naszej funkcji. Ok, to jest x jeden i x dwa, przypominam wzory, że to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli będziemy mieć tak, kreska ułamkowa. B to jest minus dwa, czyli odjąć minus dwa. To będzie dwa minus pierwiastek z delty to jest sześć, przez dwa razy a, a jest jedynką, no to możemy tak napisać. dwa minus sześć to jest minus cztery, jeżeli podzielimy to przez dwa, no to wychodzi minus dwa. Załatwione. No i teraz mamy sobie x dwa, które jest równe minus b plus pierwiastek z naszej delty przez dwa razy a i otrzymujemy znowu odjąć minus dwa to będzie dwa, ale tym razem plus sześć przez dwa razy jeden, od razu napiszmy sobie, że to jest dwa. dwa plus sześć to jest osiem przez dwa, czyli dostajemy cztery i mamy wyliczone miejsca zerowe. Następną rzeczą, którą musimy sobie wyznaczyć, to współrzędne wierzchołka paraboli, czyli tak zwane P i Q. Wzór na P jest bardzo fajny, a mianowicie minus B przez dwa razy A, czyli tak jakby ta część O, bez tej delty, nie? To tak przy okazji. No dobra, minus B, czyli odjąć minus dwa to jest dwa, natomiast dwa razy jeden to jest dwa, czyli wiemy, że P jest równe jeden. Natomiast musimy sobie jeszcze Q wyliczyć.
Można z fajnego wzoru, a mianowicie minus delta przez cztery a. I pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, bo to może nie dość częsty, ale się pojawia taki błąd. Tu jest minus delta, a nie pierwiastek z delty, więc wstawiamy trzydzieści sześć, a nie szósteczkę. Czyli mamy trzydzieści sześć, cztery razy jeden to będzie cztery, czyli wychodzi, że to jest minus dziewięć. Czyli oblicz współrzędne wierzchołka paraboli. Każdy wierzchołek ma dwie współrzędne. Pierwsza to jest P, druga to jest Q. Każda parabola ma wierzchołek. No dobra. <laughs> Czyli tu mamy jedynkę, a tu mamy minus dziewiątkę. No i wierzchołek mamy załatwiony. Kiedy już to mamy, to możemy sobie śmiało narysować naszą parabolę. Czyli robimy sobie układ współrzędnych. Czwórka, a będzie. Dobra. Tu jest oś Y, tu jest oś X-ów. No i zaznaczamy sobie nasze miejsca zerowe, czyli minus dwójkę i czwórkę. Minus dwójka jest tu. Natomiast raz, dwa, trzy, cztery jest sobie tu. Przy okazji warto pamiętać, że nasze C, czyli ta liczba na końcu, która tutaj jest, o, to jest zawsze punkt przecięcia z osią Y. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu. Czyli tu jest sobie minus ósemka. Natomiast nasz wierzchołek W o współrzędnych jeden, minus dziewięć. Tu jest jedynka na x, tu jest minus dziewiątka na y, czyli też będzie przechodził przez ten punkt i to jest nasz wierzchołek. Teraz wystarczy połączyć te punkty. No to lecimy. Nasza funkcja była na jasno niebieską, czyli lecimy tak, ciach. A może jakoś tak. O, o, tu, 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 tu i tu. Tak? I nasza parabola jest narysowana. Potrzebujemy jeszcze postać kanoniczną i postać iloczynową. Postać kanoniczna, może weźmy ją na taki kolorek. O. To jest nic innego jak f od x jest równe a razy x minus p do kwadratu plus q, czyli w naszym przypadku to będzie f od x równa się a jest jedynką, więc wpisujemy jeden, x odjąć p to też jest jedynka, więc wpisujemy jeden do kwadratu, no i to jest plus q, ale q jest równe minus dziewięć, czyli dodać minus dziewięć, to będzie po prostu minus dziewięć, no i mamy postać kanoniczną. Jeżeli natomiast chodzi o postać iloczynową, przypominam wzorek, kolorek się miał zmienić, a się nie zmienił, już się zmienił. Mamy sobie, że f od x równa się, tu też jest a na początku, ale tym razem mamy x minus x jeden oraz x minus x dwa. Gdy delta jest oczywiście dodatnia, no ale nasza delta jest dodatnia. Bo gdy delta jest równa zero, to wtedy mamy a, x minus x zero do kwadratu, natomiast kiedy delta jest ujemna, to postać iloczynowa nie istnieje. Ok, no to f od x równa się, a wiemy, że jest jedynką, x przepisuję minus, x jeden to było minus dwa, więc będzie odjąć minus dwa, czyli plus dwa, no i x minus x dwa, czyli czwóreczka Załatwiona postać iloczynowa. No i teraz mamy trzy kolejne rzeczy, które właśnie bardzo często są na maturze i nie wiecie za bardzo, co z tym zrobić, a zobaczcie, że to jest naprawdę very, very proste. Czyli wyznacz równanie osi symetrii paraboli. Zobaczcie, że ta parabola, a przynajmniej powinna po lewej i prawej stronie być taka sama, bo zawsze każda parabola ma taką krechę i ta krecha to jest właśnie oś symetrii paraboli, że to co po lewej i to po prawej jest dokładnie takie samo. I zawsze to równanie jest x równa się p. A co to jest p? No to co tu policzyliśmy, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli x równa się jeden. Sprawa załatwiona. Będą zresztą zadania maturalne, w którym zobaczycie, że to faktycznie jest. Jak to się wie, to praktycznie darmowe punkty się dostaje. Ok, podaj zbiór wartości. <clears throat> Zbiór wartości, czyli odkąd dokąd jest ta funkcja. Ona oczywiście tutaj leci sobie do nieskończoności, tak, bo ona cały czas tam do góry leci, no ale zaczyna się jakby stąd, czyli jest odtąd, to zawsze tak zaznaczam, o, w górę, pod, nad tą kreską jest, tak? <clears throat> No to skoro jest nad tą kreską, to zobaczcie, że tu była minus dziewiątka. No właśnie, czyli zbiór wartości jest równy w naszym przypadku od minus dziewięciu do plus nieskończoności, ale zapamiętajcie sobie jedną rzecz, że ta minus dziewiątka to nie jest byle jaka liczba, tylko to zawsze jest nasze Q. Czyli jeżeli parabola ma ramiona w górę, tak jest zawsze, gdy a jest dodatnie, to wtedy zbiór wartości jest zawsze od tego naszego Q do plus nieskończoności. Gdyby było na odwrót, ta parabola byłaby smutna, no to wtedy będzie od minus nieskończoności do naszego Q, czyli w tym przypadku było od minus nieskończoności do minus dziewiątki. Ok? I może faktycznie sobie to jeszcze zapiszemy, że jeżeli a jest mniejsze od zera, to parabola jest smutna, a jeżeli a jest większe od zera, to nasza parabola jest uśmiechnięta. Dobra, zbiór wartości załatwiony, to teraz przedziały, w których funkcja przyjmuje wartości dodatnie i ujemne. O co nam to? I o co tu w ogóle chodzi? Chodzi o to, że przedział, w którym funkcja przyjmuje wartości dodatnie, wartości to są y, przypominam, czyli kiedy ona leży nad osią x-ów, to ona sobie leży tu i ona sobie leży tu. I to nam będzie potrzebne do rozwiązywania nierówności. Tak? I w tym momencie sobie piszemy, że y są większe od zera, gdy x należy od minus nieskończoności do minus dwa, w sumie od cztery do plus nieskończoności. Natomiast kiedy przyjmuje wartości ujemne? Kiedy jest pod osią, czyli w tym przedziale, o tutaj. Tak? Czyli wtedy piszemy, że y, no bo wartości dalej mają być mniejsze od zera, gdy x należy, no i mamy nawias od minus dwa do cztery i sprawa jest załatwiona. I teraz przejdziemy sobie właśnie do kilku, kilkunastu zadań maturalnych i zobaczycie, że te informacje, które Wam tu przedstawiłem jakieś dziesięć minut, spokojnie pozwalają na zdobycie kilku fajnych punktów na maturze z matmy. No to lecimy.
Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz. Info, jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy. Porady, jak kraść punkty na maturze. Cztery. Strategie zdobywania punktów. Pięć. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp.
Mamy zadanie maturalne, w którym mamy funkcję f od x podaną w ten sposób. No i wiemy oprócz tego, że po pierwsze a jest mniejsze od zera, no i b jest większe od zera. I teraz trzeba zaznaczyć, który to będzie z tych wykresów. No i teraz tak, ponieważ a jest mniejsze od zera, to parabola ma ramiona w dół. Wniosek to odpada i to odpada, no bo tu są ramiona w górę. Pytanie, co z tym b? Odpowiedzią tutaj tak naprawdę jest informacja, że wierzchołek tu jest po lewej stronie od osi y, tak, tu jest w, czyli p jest mniejsze od zera, bo tutaj to p jest ujemne, natomiast tutaj jest sobie wierzchołek, no i tu wiemy, że to jest nasze p, które na pewno jest większe od zera. I teraz jak to stwierdzić? No wzór na p to jest minus b przez dwa razy a, czyli to się równa. Kreska ułamkowa, minusa sobie przepiszę i dwójkę sobie przepiszę. I teraz tak, zobaczmy sobie, że nasze b jest większe od zera, czyli to jest liczba dodatnia. Ja to symbolicznie zapiszę w ten sposób, że tu jest jakieś wyrażenie dodatnie. Natomiast nasze a jest mniejsze od zera, czyli to sobie napiszę, to jest jakieś wyrażenie ujemne. No i co z tego dostajemy? Dostajemy z tego tak, że liczba ujemna razy dodatnia daje nam liczbę ujemną, a liczba dwa razy ujemna też nam daje wyrażenie ujemne, a jak ujemną podzielimy przez ujemną, no to wtedy mamy wyrażenie jakie? Dodatnie, czyli po prostu większe od zera, czyli P jest większe od zera, czyli odpowiedź D jest poprawna, no bo tu jest P większe od zera, tu było mniejsze, więc B odpada. Mamy zadanie, gdzie mamy narysowaną parabolę, no i teraz pierwsze zadanie do tego, zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności f od x większe bądź równe od zera jest przedział. I tu sobie po prostu patrzymy, kiedy ta parabola jest nad osią. Jak łatwo zauważyć, tu Wam zaznaczyłem, że ona jest w tym przedziale od minus dwa do czterech, więc możemy napisać od minus dwa przecinek cztery, tylko uwaga, są ważne nawiasy, ponieważ jest większe bądź równe, to włącznie z minus dwójką i czwórką, i tu jest ostry nawias i tu jest ostry nawias. Jeżeli chodzi natomiast o drugie zadanie, czyli wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, no to pasowałoby odczytać sobie nasz wierzchołek. I to jest wierzchołek W równe nawias, na x jest jeden, a na y jest dziewięć. I teraz po co nam ten wierzchołek? Ponieważ wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej to jest f od x równa się a X minus p do kwadratu plus q. Natomiast pierwsza współrzędna wierzchołka to jest p, druga współrzędna to jest q. Czyli w miejsce p mogę sobie wstawić jedynkę, a w miejsce q mogę sobie wstawić dziewiątkę. Resztę przepisuję, czyli mamy f od x równa się a w nawiasie x minus jeden do kwadratu plus dziewięć. No i teraz pytanie, która odpowiedź? Co prawda nie mamy a, ale zobaczmy, że tu wszędzie jest minus, minus, minus i minus w odpowiedziach. Czyli po prostu wiemy o tym, że ma być x minus jeden do kwadratu plus dziewięć. Wniosek jest następujący, że odpowiedź B jest poprawna. I tyle. Mamy zadanie, gdzie mamy pięknie, ładnie podany wzór funkcji kwadratowej. No i na początku trzeba teoretycznie go narysować, czyli po prostu odpowiedzieć, na którym z tych rysunków zaznaczony jest ten wykres. No i teraz pamiętajmy sobie, że jeżeli wiemy, że wzór funkcji kanonicznej to jest y równa się a x minus p do kwadratu plus q, no to możemy wyznaczyć sobie wierzchołek. Zauważmy, tu jest plus jeden, tu jest minus p. To znaczy, że p musi być równe minus jeden, bo odjąć minus jeden to będzie plus jeden. A druga kwestia, tu jest czwóreczka, czyli q, prawda? W takim razie, skoro wiemy, że tu jest czwóreczka, tu jest q, to wiemy, że q jest równy cztery, czyli wniosek jest następujący, że nasz wierzchołek ma współrzędne minus jeden i cztery. Minus jeden na x, cztery na y, czyli to na pewno jest ten wierzchołek, bo wszystkie inne odpadają, czyli B to poprawna odpowiedź. Jeszcze mamy tutaj taką tabelkę, i w której mówią po pierwsze tak. Czy wykres funkcji przecina oś y w punkcie o współrzędnych zero, cztery? No nie, bo widzimy, że przecina w trójeczce, czyli tu jest fałsz. I czy miejsca zerowe naszej funkcji to jest minus trzy i jeden? No tu jest minus trzy, tu jest jeden, więc jak najbardziej tak, więc jest to prawda. I tyle. Mamy zadanie z funkcją kwadratową, gdzie wiemy, że nasza funkcja kwadratowa z osiami układów współrzędnych ma dokładnie dwa punkty wspólne. Pierwszy punkt to jest zero, osiemnaście oraz drugi punkt to jest trzy, zero. Spróbujmy sobie tą parabolkę jakoś tak narysować. Punkt zero, osiemnaście to jest gdzieś tutaj, napiszemy sobie osiemnaście, natomiast punkt trzy, zero jest gdzieś tutaj, tak, w trójeczce. No i ta parabola wygląda sobie jakoś tak. Leci sobie tu, leci tu, tu, no i poleciała do góry. To jest nasza parabola. I teraz co my o tym wiemy? No wiemy o tym, jeżeli ją dobrze narysowaliśmy, że ten punkcik, który tutaj jest, to jest przecież wierzchołek naszej paraboli. Czyli W to jest punkt o współrzędnych trzy, zero. Wniosek. Jeżeli napiszę sobie wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, czyli f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q, no to wiemy, że p jest trójką, a q jest zerem. Czyli dzięki temu wiem, że moje f od x równa się a x minus w miejsce p wstawiam trójkę do kwadratu plus q, czyli plus zero, no więc tego już nawet nie będę pisał. No dobra, no ale potrzebujemy jeszcze nasze a. No i tu pomocą przychodzi ten drugi punkt. Ponieważ jak masz punkt, to po prostu go podstaw. Pierwsza współrzędna jest x-owa, druga jest y-owa, czyli osiemnastkę wstawiam zamiast f od x, czyli będzie osiemnaście, natomiast w miejsce x wstawiam po prostu zero, a resztę sobie ładnie przepisuję. Czyli mamy a, nawias zero minus trzy do kwadratu. Wystarczy wyliczyć, czyli osiemnaście równa się a razy zero minus trzy to jest minus trzy, do kwadratu to jest dziewięć. Jeżeli podzielę sobie to przez dziewięć, to dostanę, że dwa jest równe a. I mam podać wzór funkcji kwadratowej, nie piszę w jakiej postaci, więc mogę ją przedstawić w postaci kanonicznej. W takim razie f od x równa się zamiast a stawiam dwójkę, no i tutaj mamy x minus trzy do kwadratu i to kończy nasze zadanie za dwa punkty. Mamy sobie zadanie z funkcji kwadratowej, gdzie mamy narysowany ten wykres, no i mamy do niego trzy podpunkty, a zobaczy, że jest to bardzo proste zadanie. Dlaczego? Na początku musimy wyznaczyć sobie zbiór wartości naszej funkcji. No to zbiór wartości to jest na y, odkąd dokąd ona jest. Widzimy, że najniżej to ona sobie leci tu, prawda? Jest najniżej i ona jest nad tą prostą, którą teraz sobie zaznaczyłem. Jest powyżej, to znaczy, że jest od minus dwa do plus nieskończoności, no bo tu sobie to leci do góry, czyli odpowiedź D jest poprawna. Lecimy dalej. Oś symetrii. Każda parabola jest symetryczna. A jak oś symetrii jak się wyznacza? No bierzemy sobie nasz wierzchołek W i to na pewno ta oś przechodzi przez ten wierzchołek. I to jest zawsze równanie x równa się, no ponieważ przechodzi przez jedynkę, no to x równa się jeden i odpowiedź A jest poprawna. Ostatnie zadanie to tu mamy cztery funkcje, musimy wybrać, która jest ok. A to jest funkcja w postaci kanonicznej, czyli gdybyśmy sobie napisali, że f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q, a nasz wierzchołek ma współrzędne jeden oraz minus dwa, gdzie pierwsze to jest p, a drugie to jest q, no to możemy sobie napisać, że f od x równa się a x minus, w miejsce p wstawiam jedynkę do kwadratu, a w miejsce q wstawiam minus dwójkę. Mam taką odpowiedź? Oczywiście, że mam. Co prawda nie mam a, ale zobaczymy, że tu wszędzie jest jedna druga z przodu, więc na pewno jest jedna druga. Odpowiedź C jest poprawna i w ten sposób trzy punkty na Twojej maturze masz załatwione. Mamy sobie zadanie z funkcji kwadratowej, gdzie jeżeli wiemy, jak wygląda parabola i że jest symetryczna, no to bez problemu rozwiązujemy takie zadanie. Zobacz, mamy sobie układ współrzędnych.
I teraz tak. Pierwsza podstawowa rzecz jest taka, że jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej jest minus piątka. No to na przykład tu zaznaczmy sobie minus piątkę. Oraz pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli będąca wykresem jest równa trzy, czyli po prostu P. Pierwsza współrzędna wierzchołka jest równa trzy. Ok, co nam to daje? Daje nam to, że ten wierzchołek sobie gdzieś tu leży, na tej prostej, ale przy okazji to jest też oś symetrii. To znaczy, że ta nasza parabola będzie wyglądać jakoś tak, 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 a później poleci sobie tak. Ok? Bo tu musi być symetria. No i teraz zobaczmy sobie, że jeżeli od minus piątki do trójki jest osiem centymetrów jednostek, to jak woli, no to stąd dotąd też musi być osiem jednostek, czyli jak sobie przedłużę, trzy plus osiem to jest jedenaście, czyli drugim miejscem zerowym jest po prostu jedenastka. Mamy bardzo przyjemne zdanie z funkcji kwadratowej, gdzie wiemy po pierwsze, że wierzchołek paraboli ma współrzędne pięć i minus trzy i jest on sobie tutaj zaznaczony oraz wiemy, że parabola przechodzi przez punkt cztery, zero, czyli przez ten punkt, czyli po prostu jedno z miejsc zerowych jest cztery. No i teraz pierwszą rzeczą, jaką mamy mieć, to zapisz zbiór wszystkich wartości, czyli po prostu zbiór wartości naszej funkcji, czyli odkąd dokąd ona sobie leci na osi y, tak? No to widzimy sobie, że ona sobie startuje od minus trójki, tak? No i leci sobie do góry, jest nad tą kreską, czyli zbiór wartości będzie włącznie z minus trójką aż do plus nieskończoności. No i sprawa jest załatwiona. Druga rzecz jest fajna, bo musimy wyznaczyć wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. No to skoro chcą wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, to napiszmy sobie, że f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q, no bo to jest funkcja kwadratowa w postaci kanonicznej. I mamy nasz wierzchołek o współrzędnych pięć oraz minus trzy. Pierwsza współrzędna to jest p, druga współrzędna to jest q, więc w miejsce p mogę wstawić piątkę, a w miejsce q minus trójkę. Czyli wiemy o tym, że f od x równa się a w nawiasie x minus pięć, okay, minus pięć i tu mamy minus trójkę, którą sobie po prostu dopiszemy. No i teraz brakuje nam tego a. Jak go znaleźć? No po to dali nam ten drugi punkt, bo po prostu ten punkt trzeba sobie tu podstawić. Czwóreczkę za x i zero za y, czyli w miejsce f od x podstawiam zero, a w miejsce x podstawiam czwóreczkę. I otrzymuję równa się a przepisane, minus pięć przepisane, kwadracik przepisany i minus trzy przepisane. To teraz tak, tą minus trójkę sobie przeniosę na stronę prawą, czyli dodam trzy, a tu będzie a razy cztery minus pięć to jest minus jeden do kwadratu jeden, więc nawet tego nie muszę pisać. Wiem o tym, że a jest równe trzy, czyli f od x równa się w miejsce a wstawiam trójkę, no a resztę po prostu przepisuję x minus pięć do kwadratu i jeszcze minus trzy i zadanko gotowe. Bardzo przyjemne zadanie z funkcji kwadratowej, jeżeli tylko wiesz, jak wygląda rysowanie wykresu funkcji. No bo zobacz, mamy sobie taką funkcję kwadratową. I to jest funkcja kwadratowa w postaci kanonicznej. Jakiej postaci? Ano takiej, że f od x równa się a x minus p do kwadratu plus q. No i teraz zobaczmy sobie, że skoro tutaj jest minus p, a tu jest minus jeden, no to p to będzie jeden oraz tu jest plus dwójka, tu jest plus q, a więc q to będzie dwa. Co to jest to p i q? To jest nasz wierzchołek paraboli w równa się jeden, dwa. No i co dzięki temu dostajemy? Gdybyśmy sobie chcieli narysować ten wykres, no to rysuję sobie układ współrzędnych. Zaznaczam sobie na x jeden, na y dwa, no i tu jest nasz wierzchołek. A ponieważ dodatkowo wiemy, że tu jest nasze a i tu jest minusik, czyli że a jest równe minus jeden, czyli jest mniejsze od zera, to parabolka jest smutna. A skoro jest smutna, to ona będzie jakoś tak wyglądać. Ok? I teraz po co nam to? Wykres funkcji f jest parabola, której wierzchołek ma współrzędne. Tu już sobie pięknie policzyłem jeden, dwa, czyli odpowiedź A jest poprawna. A rysunek potrzebujemy do drugiej części, czyli zbiór wartości naszej funkcji. Zbiór wartości, przypominam, że to jest odkąd dokąd jest nasza funkcja, czyli ona najwyżej jest tu, no i leci sobie poniżej tej kreski jest, tak? Czyli jest od minus nieskończoności do dwójeczki. Od minus nieskończoności do dwójeczki włącznie oczywiście, czyli ten kwadratowy nawias. Odpowiedź jest poprawna i tyle. Dwa punkty na Twoim koncie na maturze. Mamy sobie zadanie, gdzie mamy funkcję kwadratową podaną takim wzorkiem, no i musimy sobie wyznaczyć teoretycznie współrzędne wierzchołka naszej paraboli. No i teraz jak to zrobić najłatwiej? To jest funkcja kwadratowa w postaci, no właśnie, iloczynowej. Przekształćmy ją sobie najpierw do postaci ogólnej, czyli co musimy zrobić? No f od x sobie przepiszę, równa się sobie przepiszę i minus trójkę sobie przepiszę, natomiast to, co mamy tu, to sobie po prostu wymnożymy. Czyli mamy tak, x razy x to jest x kwadrat, x razy minus dwa to są minus dwa x, cztery razy x to są cztery x, no i cztery razy minus dwa to jest minus osiem. Czyli f od x równa się minus trzy razy x kwadrat to jest minus trzy x kwadrat, minus dwa plus cztery to jest dwa, razy minus trzy to jest minus sześć x, no i minus trzy razy minus osiem to jest plus dwadzieścia cztery. I dzięki temu mamy funkcję kwadratową w postaci ogólnej. A po co nam to? No bo teraz wiemy, że a równa się minus trzy, b równa się minus sześć i c równa się dwadzieścia cztery. A po co nam to? Ponieważ możemy sobie policzyć p ze wzoru minus b przez dwa razy a. Czyli nasze p jest równe, kreska ułamkowa, odjąć minus sześć to będzie po prostu sześć, natomiast minus trzy razy dwa to będzie minus sześć. Czyli dostajemy, że p jest równe minus jeden, czyli wiemy, że p jest ujemne, tak? Czyli odpowiedź A można odrzucić i odpowiedź D można odrzucić. Teraz pytanie, jak wyliczyć Q? Q możemy policzyć na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że nasze Q to jest minus delta przez cztery razy A. Czyli po prostu liczymy deltę, podstawiamy i po sprawie. Ale ja chcę Ci pokazać, to jest troszkę inny sposób. Ponieważ nasze Q możemy sobie policzyć w ten sposób, że to jest f od P, gdzie P jest minus jedynką. Czyli mówiąc inaczej, w miejsce x muszę podstawić to minus jeden. No to podstawmy.
Q równa się. I teraz mamy tak, minus trzy jest przepisane. Zamiast x wstawiam minus jeden i podnoszę do kwadratu. Minus sześć razy minus jeden. No i jeszcze plus dwadzieścia cztery. Czyli nasze Q jest równe. Minus jeden do kwadratu to jest jeden, razy minus trzy to jest minus trzy, minus sześć razy minus jeden to jest plus sześć i jeszcze plus dwadzieścia cztery przepisane. Wniosek Q jest równe. Minus trzy razy minus trzy plus sześć to jest trzy, plus dwadzieścia cztery to jest dwadzieścia siedem, czyli Q jest większe od zera. Poprawna odpowiedź to będzie odpowiedź B. No bo tu jest mniejsze od zera, czyli C odpada. I tyle. Mamy zadanko, gdzie mamy funkcję kwadratową podaną w postaci kanonicznej, no i pytanie, kiedy ona jest rosnąca. No i teraz tak, jeżeli tutaj jest minus dwa, to wiemy o tym, że a jest równe minus dwa. Jeżeli tu przy x jest minus jeden, to wiemy, że p równa się jeden. A jeżeli tutaj jest plus trzy, no to wiemy, że q jest równe trzy. Skąd to wiemy? Wiemy to stąd, ponieważ wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej to jest a x minus p do kwadratu plus q. No więc widzimy, to co z przodu, to to jest nasze a. Dalej, tutaj jest minus p, tu jest minus jeden, no dlatego p jest jedynką. No i na samym końcu tu jest sobie stoi q, tu jest trójeczka, więc q jest równe trzy. I teraz po co nam to? Ano po to nam to, że jeżeli my wiemy, że p równa się jeden, a q równa się trzy, to wiemy, że wierzchołek ma współrzędne jeden, trzy. Czyli możemy sobie tą parabolę narysować. Tak? Tak. Zaznaczam sobie mój wierzchołek jeden na x, trzy na y, tu jest nasz wierzchołek w, a ponieważ a jest ujemne, to parabola jest smutna. I wygląda, no powiedzmy jakoś tak. A co ja mam znaleźć? Pytanie, kiedy jest rosnąca. To zobaczmy sobie, że ona jakbym ją rysował, to tu sobie idzie w górę, bo rysujemy od lewej do prawej, do wierzchołka, a później leci sobie w dół, czyli tu już jest malejąca, tak? Tu rośnie, tu maleje. Oni pytają, kiedy ona rośnie. No rośnie od minus nieskończoności do tego wierzchołka, czyli oczywiście do naszej jedynki, a maleje od jedynki do plus nieskończoności, tak? Bo tu jest plus nieskończoność na osi x. No to mamy od minus nieskończoności do jedynki, czyli odpowiedź A jest poprawna. Nierówność kwadratowa to jest zadanie, które powraca na maturę z matematyki. No więc mamy sobie taką nierówność x razy x minus sześć mniejsze bądź równe od siedem. No i musimy sobie ją rozwiązać. To jest zadanie, jak widzicie, za dwa punkty. Co robimy? Po pierwsze pozbywamy się nawiasów. X razy x to będzie x kwadrat, natomiast x razy minus sześć to jest minus sześć x. Od razu tą siódemkę sobie też przenoszę, czyli piszę minus siedem jest mniejsze bądź równe od zera. I teraz mam tutaj wyrażenie kwadratowe właśnie w postaci ogólnej, której ja chcę, żeby ono takie było. No i teraz piszemy sobie tak, tu jest jedynka, czyli a jest jeden, tu jest minus szóstka, czyli b to jest minus sześć, tu jest siódemka, czyli c to jest minus siedem. No i na początek liczymy sobie deltę.
Czyli piszemy delta równa się, przypomnę wzór, b kwadrat minus cztery a c, no i ta nasza delta jest równa. B jest minus szóstką, więc wpisujemy minus sześć do kwadratu, minus cztery razy a jest jedynką, natomiast c jest minus siódemką. Czyli ta nasza delta, ta delta wynosi minus sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, minus minusem daje plus, a cztery razy jeden razy siedem to jest po prostu dwadzieścia osiem. No jak sobie to dodamy, to wyjdzie sześćdziesiąt cztery. Bardzo fajnie, ponieważ pierwiastek z takiej delty, czyli pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, to jest po prostu osiem. No i teraz możemy sobie policzyć miejsca zerowe x jeden oraz x dwa. Przypominam, że to jest minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a, czyli minus b odjąć minus sześć to jest sześć, minus pierwiastek z delta, czyli osiem przez dwa razy a, czyli po prostu dwa razy jeden, czyli dwa. Na górze mamy minus dwa, na dole mamy dwa, więc dostaniemy, że to jest minus jeden. Drugie miejsce zerowe, czyli x dwa, tu jest następujący, minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a, czyli odjąć minus sześć to jest sześć plus pierwiastek, czyli ósemka przez dwa razy a, czyli przez dwa. sześć i osiem to jest czternaście przez dwa, a więc dostajemy, że to jest siedem. No i co teraz z tym robimy? No oczywiście rysujemy, bo to jest nierówność. Gdyby to było równanie, to to byłby koniec. Ale ponieważ to jest nierówność, to sobie to rysujemy na osi. Zaznaczamy minus jeden, zaznaczamy siódemeczkę. I teraz tak, ponieważ a jest równe jeden, to parabola ma ramiona w górę, czyli ciach, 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 ciach i ciach. I teraz co? Patrzymy sobie, że my chcemy dowiedzieć się, kiedy ta parabola jest pod osią, no bo mamy mniejsze bądź równe od zera. To jest ten przedział. <clears throat> Wniosek. X należy do przedziału od minus jeden do siedem, czyli ostry nawias minus jeden i tutaj do siódemki. Czemu ostry? Bo jest mniejsze bądź równe. Gdyby tego równego nie było, to wtedy byście dali nawiasy okrągłe. I dwa punkty są na Twoim koncie.